Kolejne miejsce antygrawitacji. Tym razem w Świeradowie Zdroju. Zobaczcie, jadę pod górę na luzie. Zatrzymam się. Luz. Auto mi się toczy w zasadzie pod górkę. Zaraz to wypróbuję w drugą stronę. No ewidentnie tutaj pod górę wyjeżdżam. To już nawet na dwójce nie mam siły. Jedynka, dwójka, ledwo idziemy, ledwo, ledwo, ledwo. I zobaczmy. Tutaj zaczynam zjazd w dół. I tam, gdzie ten piękny kamień, tu jest miejsce antygrawitacji. Nic za mną nie jedzie, więc mogę spokojnie się zatrzymać. Wbijam sobie luz. Jadę do tyłu. Jadę pod górę. Staczam się do góry. Niesamowite miejsce. Kolejne.